Dziewczyny, chcę urządzić niesamowite przyjęcie urodzinowe, ale chyba wyjdzie bardzo drogo. Policzmy to, chyba nam wystarczy.
Jakby co, to mogę się dołożyć.
Smile, zmieniasz się na naszych oczach, na lepsze.
Staram się, mówiłem, że chcę naprawić błędy przeszłości.
Udowodnij to nie mówieniem, a czynami, Smile. Zgadzam się z tobą, Dana. Dobra, Diana, patrzę. Tort, klub, kwiaty, balony. A całą akademię też zapraszamy? Jasne, a czemu nie? Diana, przecież ty zbankrutujesz. Dana, mój kalkulator wszystko policzy. Diana, tort, balony, klub, stroje. Tak, tak, widzę, liczę.
O, wow.
O, wow. No, widzę, że ta suma jest dosyć duża. I druga sukienka, Diana. Nie no, patrzcie. Nie mogę nawet podejść do Smile'a, żeby z nim porozmawiać. On cały czas siedzi z króliczkami. Zawołajmy go. Raczej tu nie przyjdzie, rozmawiają o czymś ważnym. A wszystko razem kosztuje? O wow, 1 485 000? No nie, brakuje mi 50 tysięcy.
Hej, piękności.
Hej, piękności!
Cześć, chłopaki. Kiril, mam problem, brakuje mi kasy na urodziny. Smile ci da.
Bez problemu, Diana, jak poprosisz, to od razu dam ci kasę.
Oh my god. Dziękuję, Smile, bardzo mi pomogłeś.
Nie czaję, Diana, nagle Smile się stał twoim sponsorem?
Aha.
Aha. Co ty jesteś bogaty?
Spokojnie, chłopaki, Smajlik po prostu oferuje swoją pomoc. Co w tym złego?
Smile, ja też chciałbym pomocy, chciałbym trampki z Balenciagi. A ty masz urodziny? Nie. To czemu mam to zrobić, żebraku?
Super, teraz mi na wszystko wystarczy. To będzie najfajniejsza impreza w historii.
Mam nadzieję, że sponsora na niej nie będzie.
Kiril, uspokój się, impreza będzie dla wszystkich, nawet dla wszystkich z Akademii Króliczków.
Ten Smile mnie denerwuje.
Kiril, musisz się do tego przyzwyczaić. Diana, idziemy? Chłopaki, do zobaczenia.
Ty, a ty co, chcesz się popisać swoją kasą?
Nie, chciałem tylko pomóc. Ty nigdy nic nie robisz za darmo. Znamy cię, Smile. Chodźmy na trening, chłopaki. Rany, kiedy oni w końcu zrozumieją, że się tutaj uczę i będę tutaj dłużej.
Hej, Smile, jesteś wolny? Możemy porozmawiać?
Oj nie, muszę pogadać z dyrektorem, pogadamy później.
Czemu on ciągle mnie unika? Bo nie dajesz mu żadnej przestrzeni. Chłopaki nie lubią, jak się za nimi biega. Jak nie będę za nim biegać, to jakaś inna dziewczyna się z nim zwiąże. Smile, czekaj, idę z tobą. Oszalała.
Oszalała.
Rozumiem, że przyjechała Blondie i przez to się tak zachowujecie, ale ja jestem administratorką i nie możecie mnie ignorować. Stella, one wszystkich ignorują, nawet mnie.
Kociaki, kiedy zapłacicie za lemoniadę?
Posłuchaj, Stella, jesteśmy dorosłymi dziewczynami. I nie będziemy spełniać twoich próśb, są głupie. Wyglądamy na dziewczyny, które potrafią rysować plakaty, ale takie jest zadanie. Wszyscy w akademii rysują plakaty. Posłuchaj, Stella. Nie jesteśmy wszyscy.
Nie jesteśmy wszyscy.
Nie mam już siły z wami walczyć. Nauczycielu Mike! Dziewczyny, doigrałyście się. Wyrzucą was ze szkoły.
Mhm, widzisz?
Widzisz? Nie damy się stąd wyrzucić.
Za środkowy palec można dostać.
Uspokój się, Big, nie zwracaj na nie uwagi.
Rozumiecie mnie?
Rozumiemy.
Nauczycielu Mike, mam problem z koteczkami.
A ja z nimi.
A z nimi co?
Nic. Narwaliśmy bukiet dla Ashley. Z kwiatków rosnących w akademii.
Tu pracują ogrodnicy, żeby wszystko ładnie wyglądało, a nie po to, żeby ludzie wyrwali stąd kwiatki.
A może oni wszyscy się we mnie zakochali? Ashley, co ty sobie nawkręcałaś? Mario, zakochałeś się w Ashley?
Po prostu ją lubię.
Mario, podoba ci się Ashley?
No, ty lubisz pana Majka, ja lubię Ashley.
Nauczycielu Mike, on jest głupi, on nie wie, o czym mówi.
Mario, nie mów takich rzeczy o Stelli.
Dobrze, my się zakochaliśmy w Ashley.
Mnie to nie obchodzi. Nauczycielu Mike, to wyszło niezręcznie. Mario, muszę z tobą poważnie porozmawiać.
Wracacie i przesadzacie wszystkie kwiatki, które wyrwaliście. Przyjdziecie zasadzić nowe, zrozumiano?
Dobrze.
Chłopaki, nie martwcie się. Jutro możecie mi kupić bukiet w kwiaciarni.
Słuchajcie, Diana chce nam coś powiedzieć.
Dziękuję, nauczycielu Mike. Kochani, jak pewnie wiecie, za kilka dni kończę 18 lat i chcę zorganizować wielką imprezę w Akademii Króliczków. Uuu, super! Ashley, zamienimy się miejscami? Czemu? Chcę po prostu usiąść obok Smile'a. To moje miejsce i ja tu siedzę. Dobrze, siedź sobie tam, ale na następnej lekcji zajmę to miejsce.
Laura, Ashley, cisza, niech Diana dokończy.
Kochani, i oczywiście wszystkich was zapraszam na moje urodziny. Pamiętajcie o prezentach. Diana, my już wybrałyśmy dla ciebie prezent. Damy ci strój w panterkę. Przyjmiesz od nas taki prezent? Bardzo śmieszne. Diana nie zostanie koteczkiem. Kochani, przyjmę każdy prezent. Najważniejsze, żeby te prezenty były wręczane z serca.
Tak, Diana, najlepsze prezenty są z serca.
Mam pytanie, będziemy świętować jak dorośli?
<laughs> Ja kończę 18 lat. Wy też jesteście dorośli. Więc urodziny będą jak urodziny dla dorosłych. Zrobimy super imprezę.
A ja będę miał na was oko.
Myśleliśmy, że pana tam nie będzie.
Zak, tobą ciągle się trzeba opiekować. Kochani, czekam na was wszystkich 11 października w Akademii Króliczków o 11 rano.
Dobra, to tyle, a my zaczynamy lekcję.
Diana, jestem zaproszona? Tak, Dana, ale ty tutaj będziesz do 13, a potem zostają sami dorośli. Super.
Dobra, otwórzcie swoje zeszyty i zapiszcie temat lekcji. Dzisiaj porozmawiamy o marketingu sieciowym. Zobaczymy, jak działa reklama.
Ale super być w Akademii. Uczymy się tutaj tylu mądrych rzeczy. Zak.
A możemy na kolejnej lekcji porozmawiać o tym, jak pozbyć się nachalnej dziewczyny?
Smile, jestem nachalna? Tak, zostaw Smile'a. Posłuchaj, chcę być w związku i żadna krowa mnie nie powstrzyma. Nazwałaś mnie krową? Dokładnie tak. I mamy w klasie krowę.
I mamy w klasie krowę.
Mu.
Kochani, nie przeszkadzajcie w lekcji, bo nie zaproszę was na moje urodziny. Naprawdę kochasz Ashley? Ona jest taka głupia. Jesteś o mnie zazdrosny, ja cię kocham.
Nie, zakochałaś się w Majku.
To nieprawda, muszę po prostu utrzymywać dobre relacje z panem Majkiem. Odrywaj, kapryśna. Już tutaj nie będzie korony. Co ty zrobiłaś? Kto ci na to pozwolił? Czemu to zerwałaś?
Oszalałaś? To korona drużyny koszykarskiej.
Koszykarze nie będą już mieć korony. Niesłusznie to dostali. Od teraz ja będę królową. Uratowałyśmy porzuconego kociaka. Teraz korona jest nasza. Jestem w szoku, mamy tu tylko królowe i królów. Lepiej wzięłybyście się za naukę.
Stella ma rację.
My się uczymy i dobrze nam idzie. Dlatego teraz królowymi jesteśmy my. Wiecie co, dziewczyny? Ta korona powinna być na mojej głowie, bo bardzo dobrze się uczę i pracuję w kawiarni.
I Gigi też.
I wynalazłam nowy krem do ptysiów. Oj, Gigi nigdy nie je twoich ptysiów. To czas, żeby Akademia wybrała królową i króla.
Rozumiem, królem będzie Mike, a królową Stella, mam rację.
Mario, uspokój się, nauczyciel nie może zostać królem, a administratorka nie może być królową. Stella, zapisuj, ja i Big bierzemy udział.
Zdobędziemy koronę.
Poczekajcie, muszę jeszcze porozmawiać z króliczkami. One o wszystkim decydują. Koszykarki, zwróćcie koronę. Nie zwrócimy. Jakie to trudne, są coraz starsi i dojrzalsi, a charakter coraz straszniejszy. Królem i królową powinni zostać ci, co się nie popisują. Mam tego dość. Mario, na czym skończyliśmy?
Na panu Majku.
O, chłopaki, dostałem wiadomość od Diany. Na imprezę zaprasza wszystkich. Rany, to Smile też tam będzie.
Raczej tak. Kiril, nie smuć się, damy Smile'owi lekcję.
Zamkniemy go w łazience i będzie tam siedział całą imprezę.
I zgaśmy światło.
Denerwuje mnie, że tyle czasu siedzi z dziewczynami, a teraz jeszcze jest maskotką. Nas też.
Musimy się postarać, żeby go stąd wykopali. Tak, zróbmy to. Chłopaki, Smile to ktoś więcej. To nie przegryw, on wie, jak poderwać dziewczynę.
Rany, chłopaki, zaczynam się martwić o nas.
A ja o Kitty.
O co się martwicie? On się spotykał tylko z Dianą, a ich związek to roller coaster.
Spokojnie, Kiril, Diana cię kocha, ja też się z nią spotykałem, ale to już przeszłość.
Chłopaki, trzeba przyznać, że wszyscy lubią Dianę.
W Dianie i Kitty wszyscy się zakochują.
Wcale się nie czuję lepiej, jak tak gadacie. Kiril, jesteśmy z tobą.
Uratujemy twój związek. Wybierzmy prezent dla Diany, żeby była zaskoczona.
Zróbmy to.
Może kupmy jej tego psa rasy Alabaj.
Żeby nas potem zeżarł? Nie ma opcji.
Wiem, kupmy jej kameleona.
Nie, ona nie będzie go karmić owadami. Coś innego. Znajdźmy wielką pluszową zabawkę i naprawdę pozytywny nastrój.
Poszukajmy wielkiego króliczka.
O, 3-metrowy królik.
Zamawiaj.
Dobra dziewczyny, szybko się przebieramy i idziemy na trening. A gdzie nasza maskotka? Co on zapomniał, gdzie jest sala treningowa? Dziewczyny, mogę po niego zadzwonić. A co ty, masz numer do Smile'a? A niech to.
Tak, wymieniliśmy się numerami, żeby być w kontakcie. Dana, ale po co? Jestem w szoku. Dana, mam nadzieję, że nie masz żadnych sekretów ze Smilem. Posłuchaj, nie możesz mu powiedzieć żadnych naszych sekretów.
Już jestem, dziewczyny, tylko zatrzymał mnie dyrektor.
Nic się nie stało, Smile, ale już nigdy więcej się nie spóźniaj. Pamiętasz nasze hasło? Zespół na pierwszym miejscu.
To się nie powtórzy. A właśnie, Diana, wolisz gotówkę czy przelew na konto?
No chyba... Diana, weź gotówkę. Dana, sama sobie z tym poradzę. Diana, gotówka jest lepsza. Co jak ci się kartę zablokuje? Diana, twoja siostra jest taka mądra. Tak, tylko trochę za dużo mówi. Okej, dziewczyny, przebieramy się. Diana, może jestem od ciebie młodsza, ale nie daję ci złych rad. Wow, jesteśmy zaproszone na urodziny Diany. Super, będziemy imprezować. Tak, ale we dwie, bo straciłyśmy trzecią przyjaciółkę. Co, wasze trio się rozpadło? Wasza Laura to niezła flirciara. Zrobiła niezłe widowisko w klasie, próbując flirtować ze Smilem. Dzięki, jakbyśmy nie wiedziały. Dziewczyny, nie uwierzycie w to, co się wydarzyło. Gigi, lemoniada. A nas nie obchodzi, co się stało. Zapomniałaś o nas, straciłaś głowę dla Smila. Stop, nie rozumiem. Jesteście moimi przyjaciółkami, nie chcecie, żebym była szczęśliwa? Twoja lemoniada, Laura.
Tracenie głowy dla chłopaka to głupota.
On cię ignoruje, a ty za nim biegasz. Tak, Laura, jesteś szalona.
Nawet koteczki to potwierdzają.
Słuchajcie, koteczki, macie jakiś problem? Sean i Zack zakochali się w Ashley. Wiecie o tym? Co? Laura, przestań gadać głupoty. Sean i Zack kochają tylko nas. Nikt nie lubi Ashley. Ona jest głupia. Jeżeli chodzi o Ashley, to się z wami zgadzam. Nigdy nie spotkałam głupszej dziewczyny.
A ty taka mądra.
Laura, wpadłyśmy na pomysł, żeby wybrać króla i królową Akademii. Wiesz, kto będzie królową? To, że nosisz koronę, nie oznacza, że jesteś królową. Królem i królową powinni zostać Smile i Laura.
Zapomnij, na was nigdy nie zagłosuję.
Jak tego słucham, to mi uszy więdną. Koszykarki tak w siebie wierzą. Dziewczyny, nie zwracajmy na nie uwagi. Urodziny Diany, musimy pomyśleć, w co się ubierzemy. To będzie impreza dla dorosłych. Nasze stroje muszą być idealne. Strój na urodziny Diany. Halobik, dzisiaj idziemy do sklepu. Zapomnij o piłce nożnej, przygotuj pieniądze.
Dana, Dana, Dana.
Smile, czego chcesz od Dany?
Chcę ją o coś poprosić, to ważne.
No, skoro to ważne. Dobra, Dana, idź. Dziewczyny, zaraz wrócę. Jakie oni mają sekrety? Mają swoje numery? Najważniejsze, żeby Smile o niczego Dany nie wypytywał. Dziewczyny, myślicie, że Smile coś kombinuje? Kto to wie? To Smile!
Słuchaj, Diana, niedługo urodziny Diany i nie wiem, co jej kupić. Może mi coś doradzisz?
Smile, chcesz ucieszyć moją siostrę?
Chcę poprawić relacje ze wszystkimi dziewczynami i też z Dianą.
Smile, dam ci kilka opcji, ale ty wybierzesz sam, na ucho.
A, rozumiem.
Smile, jak coś, to ci nie powiedziałam. Wpadłeś na to sam.
Dzięki, Dana. O tym to bym nie pomyślał.
I co to za sekrety?
Nie wiem, chyba zostali przyjaciółmi. Dana idzie cicho. Dana, i o co cię pytał Smile? Zaprosił mnie na randkę. Co?
Co zrobił?
Spokojnie, to tylko żart. Niedługo się dowiecie. Uff, Dana, już lepiej tak nie żartuj.
Diana, nie lubię Smile'a. Ciągle z tobą gada, a potem ma jeszcze sekrety z Daną.
Kiril, nie martw się, jeżeli dowiemy się, że Smajlik coś knuje, zajmiemy się nim. Jana, firma cateringowa odpowiedziała. Są gotowi wszystko zorganizować. Wow, to wygląda super.
Wow, wygląda niesamowicie.
Świetnie, Kitty. Wyślij im nasz adres, żeby wszystko zorganizowali.
Obiecaj mi, że Smile'a nie będzie na urodzinach.
Kiril, już o tym rozmawialiśmy. Kochani, w tym roku urządzam najlepsze przyjęcie urodzinowe. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!